Sebastian Wojtysiak, Fizyka dla klasy siódmej, moduł 9, Wypór, podsumowanie. To jest znowu taki moduł z fizyki, gdzie jest bardzo niewiele teorii, natomiast istotą jest rozwiązywanie zadań. I tutaj mamy dwa typy zadań możliwe. Dwa typy, znaczy tak naprawdę więcej, ale powiedzmy, że mamy dwa typy sytuacji, o których warto mówić. Jeden typ sytuacji jest taki, że mamy ciało, które ma gęstość większą od gęstości płynu i w związku z tym w tym płynie tonie, ale można je powiesić na siłomierzu i wtedy ono nie pójdzie na dno, tylko wisi sobie, a siłomierz coś pokazuje wtedy. I to jest jeden typ sytuacji. Drugi typ sytuacji jest taki, że mamy sobie ciało, które nie tonie. Czyli mamy jakieś ciało, które sobie pływa, do pewnego stopnia zanurzone, do pewnego stopnia wynurzone. I teraz, co tu się powtarza, a co się różni? No niewątpliwie powtarza się i to się może przydać w zadaniach. Czasami się przyda, czasami nie, że ciężar tego ciała to jest m razy g. Czyli tu pokazuje Fg, czyli siłę grawitacji. I ta siła grawitacji jest równa m razy g. Tutaj nie pokazuje, ale może nam się do czegoś przydać ta wiedza, że siła grawitacji to jest m razy g, czyli masa razy przyspieszenie ziemskie. Oczywiście jeszcze mogłoby być dodatkowo, że masa to jest gęstość razy objętość, ale już nie będę o tym pisał. Oczywiście można te zadania tak udziwnić i dodać pewne rzeczy, ale to już byłoby tylko pewne udziwnienie. To przeliczanie masa, gęstość, objętość to cała chemia i pół fizyki tak naprawdę, więc o tym trzeba pamiętać i już. Teraz druga sprawa, która jest taka sama w obu przypadkach, to jest wzór na siłę wyporu, z którego pewnie trzeba będzie w tych zadaniach skorzystać w jakiś sposób. To jest siła wyporu, to jest równa gęstość płynu, czyli tu gdzie jesteśmy, tego płynu, nie ciała, tylko płynu, tak? Razy objętość zanurzonej części ciała razy przyspieszenie ziemskie. Tutaj objętość zanurzonej części to jest objętość całego ciała. W tym przypadku to będzie miało większe znaczenie, żeby się nie pomylić, bo objętość zanurzonej części ciała to jest tylko tutaj ta, tak? Tutaj pod powierzchnią płynu. Cieczy w tym przypadku. I te dwie sytuacje, znaczy te dwie rzeczy się nie różnią. Natomiast co się różni? Różni się to, jaka jest równowaga sił. W tym przypadku równowaga sił jest taka, że jakieś F, które jest wskazane tutaj na siłomierzu, to F na siłomierzu będzie równe różnicy między siłą grawitacji i siłą wyporu.
I to jest ten kluczowy wzór, który nam tłumaczy tę sytuację, po co jest ten siłomierz, na którym zawieszone jest ciało zanurzone. To jest ten kluczowy wzór, który nam odróżnia tę sytuację od tej i pozwala coś wywnioskować. Tak, to jest bardzo szybkie, intuicyjne to, żeby określić, że aha, jeżeli tu pokazuje 20 newtonów, a tu pokazuje 15 newtonów, no to siła wyporu to jest różnica między nimi, czyli 5 newtonów. I to jest to równanie, które nam właśnie otwiera to zadanie. Tymczasem tutaj mamy równowagę sił, czyli siła wyporu jest równa sile grawitacji. I ja mógłbym napisać to, że siła wyporu jest równa sile grawitacji, czyli FW równa się F, albo może napiszę, dobrze, napiszę. Siła wyporu równa się sile grawitacji, ale od razu napiszę wniosek, który z tego wynika, bo ten wniosek pokazywałem i ten wniosek jest bardzo wygodny. Mianowicie mówi on, że gęstość ciała do gęstości płynu ma się dokładnie tak, jak objętość zanurzonej części ciała do całej objętości. Mamy taką proporcję i ta proporcja wynika z tej równości, ale wymaga paru kroków, no dwóch właściwie kroków, ale to jednak w szkole podstawowej jest wyzwanie, żeby zrobić wyprowadzenie. Wymaga tych dwóch kroków, aby do tego dojść. I to jest jakby to równanie, które najszybciej, w typowym przypadku najszybciej pozwala tego rodzaju zadania rozwiązywać. No i właściwie to jest cała filozofia. Są oczywiście też trudniejsze zadania, ale też ten kanał nie jest na razie od tego, żeby te trudniejsze zadania pokazywać. Powodzenia!